W dzisiejszym podcaście postanowiłam przybliżyć odrobinę rosyjską perspektywę związaną z budżetem państwa, zarobkami wynikającymi ze sprzedaży węglowodorów, limitach cenowych itd. Po części zainspirowały mnie wiadomości z dnia 2 grudnia, kiedy to Polska w końcu ugięła się i przyjęła cenę maksymalną rosyjskiej ropy naftowej wynoszącą $60 za baryłkę ropy Urals. Jest to ciekawe wydarzenie, które dość mocno komplikuje Rosji rynek zbytu. Już 5 grudnia zostaną wprowadzone długo oczekiwane sankcje na rosyjską ropę dostarczaną drogą morską. Będzie to oznaczać dość nagły skok kosztów transportu. Chodzi głównie o ubezpieczenie, które wcześniej wynosiło od 9 do 11 z hakiem milionów dolarów za jeden tankowiec, a po 5 grudnia zaczną wynosić około 15 milionów dolarów. Oznacza to, że Rosja będzie zmuszona płacić $20 ubezpieczenia i innych kosztów za każdą baryłkę ropy do Indii i $25 za każdą baryłkę do HRL. Pod koniec listopada Rosja sprzedawała baryłki w cenie $52 za sztukę. Trzeba pamiętać, że Indie i HRL domagały się zniżek wynoszących minimum 25%, a często nawet 30%. Produkcja baryłki Urals wynosi $20. Łatwo można sobie zacząć liczyć różne możliwe scenariusze. W każdym z nich zysk z rosyjskiej ropy spada, co niewątpliwie nie jest wesołą wiadomością na Kremlu. Zresztą limit ceny na ropę to działanie, które konkretnie psuje cały rynek, który jest mocno skartelizowany i podlega dyktatowi jej producentów. No ale podcast. Zrobiłam tłumaczenie dwóch interesujących artykułów, które są ściśle powiązane z ropą. Pierwszy opowie o rosyjskim budżecie na kolejne 3 lata. Napisany był 28 listopada, więc jeszcze przed decyzją o limicie cen na ropę. Więc dość klarownie wykaże rosyjską perspektywę i zmartwienia związane z tą decyzją. Natomiast drugi pochodzi z 8 listopada i będzie szerzej pochylać się nad ogólną rosyjską koncepcją życia z renty węglowodorowej, która powoli, ale zbliża się ku końcowi. Oba artykuły mówią o czymś, co jest żywotnie ważne dla Rosji. Węglowodorach. Rosja nas nimi próbuje szantażować i straszyć. Wykorzystuje je do swojej geopolityki i budowania relacji ze światem. I to właśnie dzięki nim jeszcze jakoś funkcjonuje. Oba artykuły napisał pan Maksim Blant, ekspert finansowy. A same artykuły ukazały się w Radiu Swoboda, co oznacza, że tym razem nie będą to jakieś patetyczne bzdury, a bardzo rzetelna praca napisana luźniejszym językiem. Mam nadzieję, że temat wydaje się interesujący. Lecimy z pierwszym artykułem. 28 listopada 2022. Autorem jest Maksim Blant. Tytuł: Fikcyjny budżet i realne ceny. Rynek pracuje zamiast polityków.
Rozpoczęta przez Putina wojna przeciwko Ukrainie 24 listopada przekroczyła już barierę 9 miesięcy. Tego samego dnia rosyjska Gosduma przyjęła w trzecim, ostatecznym czytaniu ustawę o budżecie federalnym na najbliższą trzylatkę. Natomiast europejscy politycy nie dali rady uzgodnić ani limitu cen na rosyjską ropę, ani maksymalnej ceny, jaką Europejczycy są gotowi zapłacić za gaz. Obraz byłby niepełnym, gdyby nie wspomnieć o jeszcze jednym wydarzeniu, które miało miejsce w czwartek, 24 listopada. Według danych Argus Media tego dnia w Primorsku, kluczowym rosyjskim terminalu na Morzu Bałtyckim, cena ropy gatunku Urals, to właśnie ten gatunek jest wykorzystywany dla wyliczeń parametrów rosyjskiego budżetu, wyniosła $52 za baryłkę. Lecimy po kolei. Na początku o budżecie federalnym, który przyjęli deputowani Gosdumy. Głosowali za, doskonale zdając sobie sprawę, że ten najważniejszy finansowy dokument Rosji nie ma żadnego związku z rzeczywistością. Praca nad tym dokumentem była praktycznie zakończona we wrześniu. W pierwszej połowie miesiąca były wprowadzone ostatnie poprawki i korekty. Dokument przeszedł procedurę ujednolicenia w rządzie i trafił do zebrania federalnego. A to oznacza, że żadnej mobilizacji oraz jej konsekwencji ani w makroekonomicznej prognozie, ani w samym budżecie nie ma. A co jeszcze ważniejsze, nie ma w nim wzmianki o 4 regionach Ukrainy, które są częściowo okupowane i anektowane przez Rosję. Wszak tak zwane referenda oraz poprawki do konstytucji dokonane celem stworzenia iluzji prawowitości zajęcia cudzych terytoriów dla wewnątrzrosyjskiej przestrzeni informacyjnej miały miejsce już po zakończeniu pracy nad budżetem. Znamiennym jest, że po przyjęciu przez Gosdumę ustawy o budżecie federalnym Ministerstwo Finansów zakończyło pracę, ale nie nad budżetem dla nowych regionów, a nad dokumentem, w których opisywane jest, jak będą formułowane i wykorzystywane budżety nowych regionów. Ten dokument trafił do rządu na zatwierdzenie. Można w nim m.in. wyczytać, że wszystkie okupowane terytoria 4 obwodów Ukrainy będą wysoko dotowanymi. W tłumaczeniu na język normalnych ludzi oznacza to, że lwia część wydatków, zaczynając od odbudowy zniszczeń, a kończąc na wypłatach emerytur, zasiłków, płac urzędników i pracowników sektora państwowego, będą opierać się na budżecie federalnym, który, przypominam, nie posiada nawet odpowiedniego paragrafu wydatków.
Na koniec wspomnijmy jeszcze o dwóch wisienkach na torcie budżetu federalnego. Po pierwsze, jest on utworzony w oparciu o średnią cenę ropy Urals, która w 2022 znajdowała się na poziomie $70 za baryłkę. Latem, kiedy tworzono prognozę makroekonomiczną, taka cena wydawała się być adekwatną. W czerwcu średnia cena Urals według danych Ministerstwa Finansów wynosiła $87 za baryłkę, w lipcu 78, w sierpniu odrobinę poniżej $75. Ale obecnie z ceną $52 za baryłkę pojawiają się pewne wątpliwości związane z adekwatnością prognoz dla budżetu. Po drugie, rosyjski rząd z jakiegoś powodu do tej pory uznaje, że państwowe aktywa zamrożone przez państwa rozwinięte, opiewające na kwotę 300 miliardów dolarów, do tej pory są jego własnością i może nimi rozporządzać wedle swojego widzimisię. A więc zakładane przez budżet wypłaty z Rosyjskiego Narodowego Funduszu Majątkowego, gdzie znajdują się wspomniane zamrożone aktywa, również mają niewiele wspólnego z rzeczywistością. Na dzień dzisiejszy jest o wiele bardziej prawdopodobnym, że to właśnie ukraiński rząd, a nie rosyjski, będzie wydawać te pieniądze. Szczególnie po przyjęciu przez Zgromadzenie Ogólne ONZ rezolucji, w której mowa o rekompensowaniu Ukrainie zniszczeń wojennych dokonanych przez Rosję, a także wypłaceniu reparacji. Ale wróćmy do sankcji. Zamrożeniu rezerw finansowych Rosji i, jak na razie, niewdrożonego limitu cen na rosyjskie węglowodory. Przypominam, że oba środki od samego początku miały bardzo konkretny cel. Maksymalnie obniżyć zdolność Kremla kontynuować finansowanie wojny. I wychodząc z tego założenia, proponowany przez Komisję Europejską wariant, aby ustanowić limit ceny na gaz na poziomie 2900 dolarów za 1000 metrów sześciennych, wygląda, mówiąc delikatnie, dziwnie. Szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę, że obecnie 1000 metrów sześciennych kosztuje około 1300 dolarów. Polska i Hiszpania nazwały inicjatywę Komisji Europejskiej żartem. Jeśli mówimy o ropie, proponowana cena na poziomie 65-70 dolarów za baryłkę znów nie pasowała Polsce, a także krajom nadbałtyckim. Wspomniane kraje postulują potrzebę wprowadzenia limitu ceny na ropę w wysokości 30 dolarów za baryłkę. A i tak jest to kompromis, ponieważ Polska wcześniej postulowała limit ceny bliski kosztom produkcji, w okolicach 20 dolarów za baryłkę.
Tak czy inaczej, cena rynkowa węglowodorów jak na razie sama przemieszcza się w pożądanym dla krajów rozwiniętych kierunku. Na dodatek informacje o tym, że Europejczycy nie dali rady ustalić limitu cen na rosyjskie surowce energetyczne, jedynie przyspieszyły spadki na giełdzie. Niezależnie od tego, w jaki sposób skończy się epopeja z limitem cen, nie wolno zapominać, że równolegle trwa żmudna praca związana z gospodarczą izolacją Rosji na arenie międzynarodowej. Kraje rozwinięte już w tej chwili przyjęły rekordową ilość ograniczeń. Teraz ich zadaniem jest przymusić, prośbą i groźbą sankcji wtórnych, spełniania ograniczeń przez państwa trzecie: Chiny, Indie, Turcję, Armenię z Gruzją, Kazachstan. Spowolnienie światowej gospodarki i obniżenie popytu na surowce może pomóc w tym niełatwym zadaniu. Rosja była interesująca jako dostawca surowców, kiedy na światowym rynku pojawiło się zagrożenie surowcowego deficytu, a ceny pięły się ku niebu. Jednakże, kiedy sytuacja na rynkach surowcowych wraca do normy, wygoda wynikająca z dostępu do tanich rosyjskich surowców przestaje przeważać nad groźbą sankcji wtórnych. Im więcej pojawia się chętnych zająć rosyjski udział na rynku, tym mniej jest powodów gospodarczych pomagać Putinowi omijać sankcje. Równolegle z obniżką cen na surowce trwa również inny proces. Inflacja bije wieloletnie rekordy na całym świecie. Wzrost cen surowców jest uwzględniany w cenach produktów końcowych z pewnym opóźnieniem. Obecnie drożeje wszystko, zaczynając od inwestycyjnych i konsumenckich towarów, na usługach kończąc. A to oznacza, że pomaganie rosyjskim firmom zajmować się tak zwanym równoległym importem nie jest aż tak atrakcyjne i dochodowe jak jeszcze pół roku temu. Summa summarum dostajemy zmniejszenie dochodów z eksportu i droższy import. O ile wcześniej pieniędzy wystarczało na wwożenie do państwa towarów konsumenckich, jak i zapewnienie przemysłowi obronnemu wszystkiego, co nie jest wytwarzane w Rosji, obecnie na horyzoncie zaczęła majaczyć perspektywa potrzeby wyboru tego, co ważniejsze: towary konsumenckie czy przemysł obronny. W realiach aktywnych działań bojowych wybór putinowskiego zespołu będzie oczywisty. A więc na wiosnę rosyjski rynek konsumencki mogą czekać nieprzyjemne niespodzianki, które skończą się albo poważnym przyspieszeniem inflacji, albo deficytem najbardziej nieoczekiwanych produktów, pokroju mydła albo papieru toaletowego. Natomiast rząd będzie mieć tylko jedno zadanie: wymyśleć, jak zapchać coraz większe dziury w budżecie. Koniec.
Tak właśnie pisał pan Maksim Blant 28 listopada. Teraz już wiemy, że ustalono cenę $60, która jest dość wyrozumiała, ale problematyczna. Warto tutaj dodać, że Komisja Europejska ustaliła, że będzie spotykać się co 2 tygodnie i aktualizować limit cenowy w zależności od sytuacji. Jednocześnie mam takie przeczucie, że $30 za baryłkę nie wprowadzono z powodu lobbingu innych producentów ropy, których również limit ceny dotyczy w sposób niebezpośredni. Wszak muszą obniżyć ceny, jeśli chcą konkurować z Rosją w Europie, która będzie sprzedawać w Europie ile wlezie, bo potrzebuje na gwałt gotówki, o czym przed chwilą była w gruncie rzeczy mowa. Jest to dość zagmatwany paradoks. Okej, kolejny artykuł, który popatrzy na kwestię trochę szerzej, bardziej przez pryzmat ogólnej energetyki i da całkiem interesujące wnioski dotyczące limitu cen na ropę, które jeszcze bardziej zniuansują tę kwestię. Maksim Blant, 8 listopada 2022. Tytuł: Pożegnanie z węglowodorami. Wojna i perspektywy energetyki. Międzynarodowa Agencja Energetyczna w ostatnich dniach października opublikowała swój coroczny przegląd światowej energetyki. Głównym wnioskiem szczegółowego, 500-stronicowego raportu jest to, że wojna na Ukrainie przyspieszy odejście od spalania węglowodorów i przejście na odnawialne źródła energii. A największa zmiana nastąpi na rynku gazu ziemnego, gdzie już nastąpiła bezprecedensowa relokacja środków od konsumentów do producentów. Jeszcze pod koniec zeszłego roku agencja prognozowała, że do 2050 gaz w światowym miksie energetycznym będzie płynnie zwiększać się w wyniku odchodzenia od brudniejszych typów paliw. Jednakże obecnie nawet najbardziej konserwatywny scenariusz, u podstaw którego znajduje się kontynuacja przez wszystkie państwa obecnej polityki energetycznej, przewiduje, że konsumpcja gazu ustabilizuje się na poziomie 2021. Jednocześnie udział gazu ziemnego będzie się zmniejszać, ponieważ ogólne zapotrzebowanie na energię wzrośnie i będzie w większości pokrywane przez odnawialne źródła energii. Głównym motorem napędowym energii odnawialnej staną się kraje rozwinięte oraz Chiny. W Europie praktycznie cały wzrost konsumpcji energii będzie pokryty właśnie przez odnawialne źródła energii. W tym samym czasie państwa mające skromniejsze możliwości finansowe będą kontynuować konsumpcję paliw kopalnych. Dokona to bardzo poważnych korekt w geografii rynku węglowodorów.
Dla Rosji oznacza to, że po prostu niemożliwym będzie wrócić sobie utracony z powodu wojny udział na europejskim rynku ropy i gazu. A do reorientacji dostaw na inne zakątki świata trzeba będzie 10 lat i wielomiliardowych inwestycji. Jednakże utrata dochodów na rynkach europejskich pozostawia otwartą kwestię źródeł inwestycji, które są potrzebne nie tylko dla utworzenia nowych szlaków transportowych, ale również dla rozwoju nowych źródeł surowców, aby zastąpić stare, wyczerpujące się. Mniej więcej rok temu, u szczytu pierwszej fali europejskiego kryzysu energetycznego, Władimir Putin ogłosił, że głównym źródłem problemów jest zbyt szybkie przejście czołowych gospodarek Europy na źródła energii odnawialnej. To właśnie one, w jego opinii, nie spełniły oczekiwań i były źródłem deficytu energii. Zamiast bezmyślnych inwestycji w energetykę wiatrową i słoneczną, w jego opinii trzeba było inwestować w większe wydobycie gazu i ropy. Później ta teza była wielokrotnie powtarzana i twórczo powielana przez rosyjskich polityków i ekspertów, na czele z dyrektorem Rosniefti, Igorem Sieczinem. Wystarczy posłuchać tych person i można dojść do wniosku, że Europejczycy już tuż, tuż rozmyślą się i zaczną tłumnie niszczyć panele fotowoltaiczne, rzucając w nie kostką brukową, a także obalać ciągnące się ku niebu wiatraki. Jednakże eksperci Międzynarodowej Agencji Energetycznej doszli do trochę innych wniosków. Autorzy raportu uważają, że obecny kryzys ostatecznie otworzył Europejczykom oczy. Węglowodory stały się głównym źródłem niestabilności i zagrożeniem dla bezpieczeństwa energetycznego. Państwa, gdzie już funkcjonuje rozwinięty sektor energetyki odnawialnej, cierpią mniej z powodu kryzysu od państw, które w większym stopniu zależne są od paliw kopalnych. Stąd i jasno sformułowany w raporcie wniosek. Transformacja energetyczna stała się nie problemem, a sposobem rozwiązania tegoż. Jedną z odpowiedzi większości państw europejskich na drogie węglowodory było odmrożenie starych i przyklepanie nowych programów stymulujących inwestycje w energetykę słoneczną i wiatrową. Gdzie te programy były skierowane dla biznesu, jak i dla gospodarstw domowych, które mogą korzystać z dotacji i preferencyjnych pożyczek, na przykład w celu instalacji paneli fotowoltaicznych. Reakcją na gwałtownie rosnące wiosną i latem ceny benzyny i oleju napędowego były programy stymulujące przesiadanie się do samochodów elektrycznych. Dotacje i preferencyjne kredyty na zakup pojazdów elektrycznych są dostępne nawet w stosunkowo niezamożnych krajach bałtyckich. Perspektywy rosyjskiej gospodarki na tym tle wyglądają niezbyt optymistycznie.
Wraz ze wzrostem wydatków bezpośrednio związanych z wojną, a także wydatków na odbudowę okupowanych i anektowanych terytoriów, zależność od dochodów związanych z eksportem węglowodorów tylko rośnie. Rozmowy o lokalnym zastępowaniu produktów importowanych stają się coraz rzadsze i coraz mniej przekonujące. Zasobów inwestycyjnych, pracowniczych, materialnych, intelektualnych na cywilne sektory gospodarki robi się coraz mniej. Wygrywa sektor obronny, acz w czasie pokoju ten sektor staje się raczej ciężarem niż dodatkowym źródłem dochodu. Uczy nas tego doświadczenie lat 90., kiedy przejście na gospodarkę rynkową nie spełniło pokładanych w sektor nadziei. Jak i doświadczenie pierwszej dekady 2000, kiedy to próbowano wyznaczyć kompleks wojskowo-przemysłowy na jedną z lokomotyw wzrostu gospodarczego. Zabrzmi to paradoksalnie, ale na tę chwilę w obecnych realiach i sytuacji najkorzystniejszym scenariuszem dla gospodarki rosyjskiej będzie wprowadzenie limitu cen na ropę i gaz. Nawet nie tak ważnym jest, czy ten mechanizm będzie funkcjonować tylko dla rosyjskich węglowodorów, czy będzie dotyczyć wszystkich eksporterów. Obecność na rynku stosunkowo tanich rosyjskich surowców wymusi korektę cen również i u innych producentów. Ważnym jest, że cena maksymalna ustabilizuje rynek energetyczny i zrobi sektor bardziej przewidywalnym i prognozowalnym. Kwestia bezpieczeństwa energetycznego, przed którą stoi dziś większość świata, zostanie odsunięta na dalszy plan. A to oznacza, że transformacja energetyczna utraci jeden z najważniejszych argumentów, który zmuszał kraje do coraz to bardziej ambitnych celów odejścia od spalania węglowodorów. Zrozumiałym jest, że nie zakończy to rozpoczętej transformacji energetycznej. Ale stabilny rynek ropy i gazu zrobi ten proces bardziej płynnym i rozciągniętym w czasie, co pozwoli rosyjskiej gospodarce otrzymać dodatkowy czas na adaptację. Acz jest duże prawdopodobieństwo, że obecna władza i tak zmarnuje ten czas na całkowicie inne, niepotrzebne rzeczy, a nie na to, co trzeba. Koniec. Taka jest właśnie opinia pana Maksima Blanta. Mam nadzieję, że było to interesujące słuchowisko. Całkiem dobrze i ciekawie przedstawia pewną perspektywę gospodarczą Rosji, która jest integralną częścią funkcjonowania tego państwa. A dla Unii Europejskiej, z Polską na czele, jest po prostu obca, ponieważ nie jesteśmy producentami węglowodorów. Jest to ciekawy, skomplikowany system naczyń powiązanych, gdzie z jednej strony mamy budowanie całego budżetu państwa wokół zysków ze sprzedaży węglowodorów, które stanowią średnio 20% budżetu Rosji. Z drugiej strony mamy sankcje, wojnę, transformację energetyczną i wiele, wiele innych kwestii. A u steru mamy, no cóż, rosyjski rząd, co jest chyba obrazą samą w sobie. I musicie przyznać, perspektywa braku mydła w rosyjskich sklepach brzmi dość zabawnie.
A braki papieru toaletowego będą wręcz oznaczać spełnienie marzeń starszego pokolenia, które w Rosji mocno tęskni za czasami słusznie minionymi. Mam nadzieję, że podcast był dla Was interesujący i poznawczy. Nie zanudziłam Was i dowiedzieliście się ciekawych, nowych informacji. Albo po prostu dobrze spędziliście ze mną czas. Dziękuję i pozdrawiam. Następny materiał Niewzorow. Postaram się, żeby był już niedługo. Do usłyszenia.